Nadszedł czas na piętnastkę w naszym komiksowym kalendarzu adwentowym i pod tym numerem kryje się komiks Rampage od Jana Kabacińskiego, twórcy niezależnego. I już tutaj jest jakby na dzień dobry kolejna niespodzianka, jeśli chodzi o kalendarz, ponieważ nie ma, nie mamy jakby standardowego formatu komiksu, tylko tutaj go w ten sposób przeglądamy. I część kadrów jest w poziomie, część w pionie. Na początku myślałem, że to będzie jakaś forma flipbooka, ale jednak nie. I zanim pokażę więcej tych przykładowych stron, to tylko dopowiem, że ja kojarzę twórczość Jana właśnie przede wszystkim z zinów nineties Forever. Dwa wyszły z tego, co pamiętam, gdzie składał hołd po prostu franczyzom, tworom tamtej, tamtych czasów, tworząc właśnie historię tego typu. I tam, kiedy miałem okazję omawiać te komiksy w ramach audycji Prosto z kadrów, wspomniałem właśnie, że no, jest tak, że ja też jestem jakby fanem rzeczy z lat dziewięćdziesiątych, jestem dzieckiem lat dziewięćdziesiątych, ale się okazało, znaczy okazało, no jest to jakby oczywiste też, rzecz jasna, no, że każdy z danego okresu wyciąga coś innego i akurat u mnie i u Jana nie było jakby takiego pokrycia i jakby moje skojarzenia z latami dziewięćdziesiątymi niekoniecznie po-, idą w tą samą stronę, ale to są, w jego przypadku to są właśnie takie filmy, filmy akcji, gdzie się dużo strzela, jest dużo wybuchów, krwawych scen i tak dalej i właśnie taki jest właśnie komiks Rampage, gdzie jest dużo wybuchów, dużo strzelania, dużo muskułów, krwi i tak dalej, więc jeśli jesteście fanami takiego klimatu, to będzie to dla was całkiem miły i dobry dodatek do kalendarza. Trochę inny niż te wcześniejsze historie. No i no, dialogów tu za dużo nie ma, tu właśnie jest dużo takich rzeczy jak blam, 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 blam. No i tu właśnie przykład, gdzie mamy stronę w takim układzie, a zaraz później, zaraz później w takim a, układzie. Trochę to mnie zmyliło, szczerze mówiąc, na początku, bo myślałem, że będzie jakaś taka re-, regularnie, że jedna część będzie w ten sposób pionowy, druga w poziomy, ale jakby nie ma tutaj żadnej reguły, więc w sumie nie wiem czemu, czemu, czemu w taki sposób to zostało zrobione. Trochę, trochę mnie to myliło i dezorientowało przy e, czytaniu, ale mimo wszystko e, fajna e, jakby odmiana, jeśli chodzi o formę. E, I podsumowując, tak jak mówiłem, jeśli e, jesteście fanami lat dziewięćdziesiątych w kontekście strzelanin, wybuchów i e, podejściu takim e, jakby komiksu undergroundowego, niezależnego, to ta piętnastka będzie całkiem dobrym dodatkiem dla waszego e, experience'u kalendarza adwentowego.